Brak empatii u narcyza. Jak wygląda brak empatii u narcyza? Przychodzisz do niego, masz jakiś problem. Przechodzisz przez coś trudnego, a narcyz nie chce tego słuchać. Nie chce, żebyś mu przeszkadzał. Narcyz nie chce przyjąć twojego ciężaru na siebie. Jesteś dla niego uciążliwy. Jesteś dla narcyza jak mucha, która go denerwuje, która cały czas brzęczy i siada co chwila. Kolejna sytuacja, kiedy narcyz pokazuje ci brak empatii, to wtedy, kiedy cię zawstydza. Jeśli stało ci się coś złego, to narcyz powie ci, że sam jesteś sobie winien. Zasłużyłeś na to. Sam do tego doprowadziłeś. Narcyza to nie obchodzi, to go nie rusza. Możesz także usłyszeć, że jesteś dziecinny, przewrażliwiony. Narcyz będzie krytykował to, kim jesteś i to, jaki jesteś. Narcyz będzie krytykował to, przez co przechodzisz. Niestety, gdy doświadczasz problemów, to narcyz nie chce o nich słyszeć. Nie chce, by mu przeszkadzano. Twoje problemy nigdy nie będą jego problemami. Narcyz nie okaże ci współczucia. Nie będzie wsparciem wtedy, gdy tego najbardziej potrzebujesz. Narcyz jest ostatnią osobą, do której chciałbyś się zwrócić o pomoc. Narcyz jest podły i tak też będzie cię traktować. Dowiesz się o tym po jego reakcji. Po tym jak przyjdziesz, powiesz o swoich problemach i będziesz na coś liczyć. Będziesz liczyć na jakąś ludzką reakcję. Nie doczekasz się tego. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com.